Cześć, siemanko, witam w tym studiu. Z tej strony TitolAKAsHaDoW. Dziś sobie przykleimy naklejki. Z tego względu, że studio nie jest jeszcze do końca wykończone. Lubię naklejki, więc będziemy je wrzucać z tej strony na te drzwi, które tu są i no nigdy nie znikną. Studio powstało, filmy też już powstają. Myślę, że udaje mi się je w miarę sensownie wrzucać. Dziś jeszcze mam w planie nagrać Minecrafta, Crasha. No i właśnie, kurwa. Co ja mam nagrać? South Park wyjdzie dopiero w marcu. No i jest taka delikatna pipaka, że no zbytnio nie wiem co. Nic mnie na razie tak nie wpadło do głowy. Jak masz jakiś pomysł, yy, napisz, komentarz nie boli, nie gryzie. Zostaw łapkę pod tym vlogiem, dla obecności też będzie miło. No i subskrypcję, no jeżeli nie wiesz, jak wygląda ten kanał, ja ci pokorzę. Proszę bardzo, robimy, z... nie robimy zbliżenia, robimy zbliżenie. Yy, zbliżenie na kanał. Yy, chyba więcej, a mogę więcej, co ty piskasz. O, widzicie, tak wygląda kanał. Yy, okej, no nie umiem vloga robić. Powiem to szczerze i sensownie, teraz będę się jebał z ustawieniem aparatu z powrotem, nie? Yy, drugi sprzęt, więc lepiej, żeby mi z łap nie wyjebał. Yy, tak, naklejki przygotowałem. Yy, tu mam parę naklejek, co mi zostało od startówki z Play. Startówki z Play od Isamu, tak? Yy, mam naklejkę. Nigdy nie jeżdżę po alkoholu, brzydzę się tymi idiotami, co wsiadają za kółko po alkoholu. No i parę naklejek z Midlandia, z Midlanda od C B. Takich, yy, no nie udało mi się przygotować nic więcej. Yy, tak, subskrypcja nie boli, nie? Fajnie, jest w tej chwili, już ci mówię, drogi widzu, dziewiętnaście. A ty ciągle nie zasubskrybowałeś, nie? Dobra, miałem nie dusić o subskrypcję, no trochę nadusiłem. Ale chciałbym w końcu widzieć, że dzieje się coś więcej. Yy, przejeżdżamy na naszą płaszczyznę roboczą. Yy, od góry? Nie, tam jest wycięte z mojej koszulki, że netoper. Tu będziemy gdzieś naklejać, myślę. Zajmiemy się na razie tą częścią. Yy, tak, to jest niezamalowane. Yy, pomaluję to zaś kiedyś i trochę szpachlu dokleję. Będzie fajnie, przyjemnie. Jedziemy z pierwszą naklejką.
I ciach. Ogólnie zdarłem cały podkład od naklejki. Tak się nie robi, nie? Jedziemy. Ehm. Krzywo też prosto, powiedzmy. I jedziemy. Jedziemy z tym śledziem. Kurde, dobra naklejka. Fajnie się układa, nie powiem, że nie. A jednak fi- firmówka. Nie ma to tamto. Proszę, pierwsza. Jedziemy dalej. Może teraz dla odmiany y, Play. Y, pff, nie będę wypowiadał się na temat tej sieci, bo mi nie płacą. Jak mi kiedyś zapłacą, to się wypowiem. Ta była tak, to tą damy tak. Widać, co ja tu robię? Coś widać. Bo tak, kurde, jak wyjadę tymi cholernymi grabiami za obszar roboczy, to nie będzie. Jedziemy tak. Weźmy sobie następną. Wykorzystamy te z Playa i zaś będziemy układać dalsze naklejki. A tu jucha? Aha, moja, moja jucha. To dokleimy do mojej juchy YOLO, my friend. Ja nie dam rady, potrzymaj mi piwo. Taką fabkę mamy jeszcze tu. Z tego coś jest uparta, nie chce się od elementu transportowego odkleić. O, idzie, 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 idzie. Dobra. Fabkę damy tu. O, co tam? Niech wiedzą, że lubię C B Radia. Po prawdzie nie, kurwa, nie lubię ich, bo... Pff, po co to? To jest dobre dla kierowców ciężarówek. Jeżdżę osobówką. Damy teraz sobie, że gamers, gracze są w play. W miarę prosto. O. No i dobra. Mamy to wykorzystane. Myślę, że wykorzystamy jeszcze te z Midlanda. Jakoś się tu taką mniejszą doklei. O, w ten sposób. Ogólnie co chciałem mówić, ma powstać mój sklep z koszulkami dla graczy, dla motoświrów, motomaniaków, et cetera, et cetera. Chociaż ta naklejka taka kijowa. Bo ona jest przezroczysta, nie? O, to tą przezroczystą sobie odpuścimy. Schowam ją. Tu mamy ładną, błyszczącą. Od Jolo jeszcze dużo widać, więc sobie ją tu gdzieś umieścimy. Będę co jakiś czas taki odcinko vlog robił z naklejkami, bo chcę olepić całe drzwi, a że nie mam pomysłu na vloga, O dramach na YouTubie nie chce mi się opowiadać, bo to jest, powiem szczerze, temat denny i tak dalej. Tak? Z takiego winkla może być. Temat denny i skończony na moje, bo chcesz się z kimś pokłócić, to pokłóć się z nim, wypłaćcie se w ryj, a nie upubliczniajcie tego, bo na jaki kaktus i jaki chuj, tak? No i teraz tak. Z tego co widzę na nagraniu, fajnie to widać. Łe, mój łeb w obiektyw, w obiektyw łeb. Nie, bo to tam szkoda na to patrzeć, nie? Na takiego idiotę. Eee, tu już jest podwójna naklejka i niezbyt lubię to robić. Jest na podwójnym montażu. No właśnie, podwójny. Nie, pojedynczy. Ła, to, to taka naklejka na szkło. Proszę Państwa, to taka chujnia. Z tego co się już, no właśnie, to tej tu nie nakleimy. Ło, to co ja teraz mam zrobić tu? Mamy jedną naklejkę za mało. W sumie to dwie, no ale co tu zrobić? Wiem, dobra. Miało być na co innego. Cieszcie się, że oklejam drzwi, nie samochód. Może ktoś yy, z widzów kojarzy Seata? Dobrze mówię? Seata, tak. Seata miałem. Ibizę, Ibizę, impreza na Ibizie. Teraz mam Subaru imprezę. I powiedzmy, że Seat, no on był cały w naklejkach. Tak mnie fantazja robocza poniosła. Ale to miało power. Nie powiem, że nie. Nóż jeszcze ostry. Poczekajcie, bo muszę ją odciąć, żeby ją przykleić. Ale zjebałem. Zjebałem cięcie. Zjebałem cięcie, a nie lubię filmów sklejać. Chwilkę mi to zajmie, albo zobaczcie, jak się z tym bawię. Tak. Możecie popatrzeć. Pierdolę się z tym. Jak ostatni Mohikanin. O. Zaraz zobaczycie pewnie jeszcze krew na nagraniu, bo znając życie haknę się nożem.
Tak. O, udało się nie haknąć. No super! A już liczyliście, kurwa. Liczyliście na moją krew, nie? Ja to wiem, wy paskudy. Chcieliście zobaczyć krew. Nie. Nie w tym odcinku. Dobra, ja sobie łyknę, bo trochę w papie zaschło, jak tak mielę ozorem. I powiedzmy sobie, że weźmiemy naklejkę, tylko naklejkę trzeba dobrze dokleić do folii montażowej, bo nie mam zamiaru tego yy, napisu, bo to jest napis, przyklejać literka po literce, bo byśmy przy tym nagraniu mogli, szczerze mówiąc, niezłego live'a nagrać. Bo jak to youtuberzy mają yy, w zwyczaju te live'y po x godzin, tak tu by mogło tak wyjść. Nie ma to tamto. Łe! Papier spadł, ale już mamy, o, widzicie, naszą naklejkę na folii montażowej. Jedziemy na nasze drzwi. Żeby było zabawniej, chciałbym to uzyskać w miarę presto. Jedziemy. Jedziemy z tym śledziem. Jak coś spierdolę, to będzie po zawodach. To jest porządna naklejka. Jak się coś spierdoli, to nie ma zmiłuj. Nie ma zmiłuj. Dobra, gładzimy, gładzimy. Nie mam rakli tu akurat. Leży gdzieś w garażu. Ale myślę, że nie będzie nam aż tak bardzo potrzebna. On... Palec, grzebalec da se radę. Dobra. Ładnie. Teraz czynimy czary. Delikatnie, delikatnie. Abracadabra, sezamie. Otwórz się. Eee... O! Ta audycja nie zawiera lokowania produktu. W tyłek jeża. Nigdzie nie odpadło. No. Eee... Całokształt dzisiejszego naszego tego e, przedsięwzięcia naklejkowego. Co mamy? Mamy godzinę osiemnastą.
Łapka, subskrypcja, komentarzyk, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale za grę. Może to spełnię, o ile ten stary komputer to uciągnie, no niestety cały czas czekam za ramem, za ramami dodatkowymi, bo te, co tu mam, to trochę mało. I przy nagry-, pogra-, grać na tym mogę zajebiście, wszystko fajnie, pięknie. Ale i tylko jebnę, włączę program do nagrywania, włączę nagrywanie. Pff, całość się zesrała, ale będą, będą. Myślę, że już w tym tygodniu. Wypłata jest w tym tygodniu. To znaczy wypłata. Wypłata jest, z-, zamówione ramy też są, ale trzeba je jechać, odebrać i zapłacić. Więc to jest większy problem, nie? Ramy przypuszczam, że już leżą i czekają. Więc tak, y, ja spierdalam do nagrywania. Łapeczka, subskrypcja, nie? Te sprawy, komentarzyk z nową serią, bo nie powiem, że nie chcę, ten Crasha niedługo skończymy. Minecraft to jest gra, która będzie się ciągła zawsze praktycznie. C S A nie trawię. W League of Legends możemy zagrać. Chcesz zobaczyć League of Legends w moim wykonaniu totalnego raka? Nie ma sprawy. Pisz. Chcę zobaczyć League of Legends. Zrobimy. A no tak powiem szczerze, no dzisiaj może trochę dłuższy Minecraft, Crash standardem. Coś jeszcze chciałem chyba zrobić, ale jak coś zrobię, to to zobaczysz, jak nie, no to nie. Na razie.